Słupki. Już prawie skończyłem montować słupki do nowego ogrodzenia, Leo. Mógłbyś to dokończyć, a ja pójdę po drut, żeby je połączyć.
Jasne, Bob. Ten młot jest gotowy, żeby zacząć uderzać. <laughs>
Przygotowałam słupki.
Dobra, więc zaczynajmy je wbijać.
O, <laughs> zaraz, chwileczkę. Pamiętaj, żeby sprawdzić, czy wszystkie słupki mają tę samą długość, bo kiedy je wbijemy, muszą być równe.
O, dobrze, dobrze.
Ten jest trochę za długi.
Chciałbym już zacząć wbijać.
Możemy już zaczynać?
No dobrze, możesz już wbijać, Leo. Tylko sprawdź, czy mają tę samą wysokość.
Ah, słupek stoi. Teraz czas na młot.
Ho, ho!
Dobra. Następny, koparko.
Skończymy to ogrodzenie w mgnieniu oka.
No i proszę. Wygląda nieźle.
O, ten jest trochę wyższy niż tamten. Czy Bob nie mówił przypadkiem, że masz je mierzyć i przycinać, Leo?
Eee, nie ma takiej potrzeby. Wystarczy, że jeszcze raz uderzę.
Teraz jest niższy od pozostałych.
O, e, będzie dobrze. Tylko tamte też trochę mocniej wbiję. Proszę bardzo.
A, Leo.
O, mm, może jeszcze parę uderzeń?
A, Leo, koparko, co się stało ze słupkami do ogrodzenia?
E, chyba trochę mnie poniosło z tym wbijaniem.
Tak, myślę, że troszeczkę cię poniosło.
Trzeba widzieć też jasną stronę. Wszystkie mają tę samą wysokość.
Leo, ty pomalujesz tę ścianę, a ja dokończę robić podjazd. Pamiętasz kolejność czynności, które masz wykonać?
No, jasne, Bob.
Jeszcze nie, Leo.
O, o co chodzi?
Najpierw wyłożysz chodnik papierem, żeby nie pobrudzić go farbą i okleisz taśmą wszystkie szyby.
O, e, racja, racja. E, o tym zapomniałem, ale już pamiętam.
Ech, proszę, betoniarko. Gotowa?
Zaraz wszystko będzie wymieszane.
Dzięki, betoniarko. A, Leo! Zaczekaj chwilę!
O czym znowu zapomniałem?
Musisz wypełnić pęknięcia w ścianie, zanim rozpoczniesz malowanie.
O, e, tak. E, tylko cię sprawdzam, Bob. Zaraz to zrobię.
Świetny cement, betoniarko.
Dzięki, Bob.
Trzeba to wyrównać.
O, czekaj, Leo!
O, o, co teraz?
<laughs> Na wałku masz za dużo farby. Będzie ci z niego kapać.
No dobrze, troszkę go odsączę.
O, jest równiutko, Bob! Idealnie!
Dzięki, betoniarko. Chyba teraz zasłużyłem na koktajl.
O, a co powiesz o mojej ścianie?
Dobra robota, Leo. Widzę, że o wszystkim pamiętałeś.
To świetnie! Więc myślę, że też zasłużyłem na koktajl. <laughs> Prawda? O,
Stój dokładnie tam, gdzie stoisz i ani kroku dalej.
o, dobrze. Ani kroku dalej. U,
Tak, już i tak ich dość narobił.
Leo, ani drgnij.
u, dokąd idziesz?
<laughs> Do środka idę po koktajl.
U,
Ostatnio opóźniłeś kilka prac, Leo, bo zapomniałeś, co nam się może przydać przy ich wykonaniu.
tak? Przypomnij mi kiedy.
Cóż, wczoraj na przykład mieliśmy pomalować, jak wiesz, gigantyczny teleskop, a ty zapomniałeś zabrać drabiny. No i pędzli. Nawet farby.
O, o tak. Teraz pamiętam.
To dobrze. Więc zanim wyjedziemy, musimy sprawdzić, czy mamy wszystko, co potrzebne i czy po coś nie będziemy musieli wracać.
Dobra, to ma sens, Bob.
Więc tak, dziś rano mamy budować w zoo szopę, w której będą przechowywane banany dla małp.
O, pojedziemy do zoo!
Przygotowałem więc listę potrzebnych narzędzi i chcę sprawdzić, czy masz je w swojej skrzynce. Dobrze?
No dobrze, Bob.
No to najpierw poziomica.
Mam ją.
Świetnie. Nie chcemy, żeby szopa się chwiała. Zabrałeś może wkrętak?
Mam. Wkręty się raczej same nie wkręcą. <laughs>
W porządku. Młotek?
Jest! Uwielbiam młotki, Bob. Nigdy nie zapomnę młotka.
Super. Teraz zwijana miarka i okulary.
Mam i... mam.
I na końcu piła.
Ech, tutaj. U, au.
Wygląda na to, że wszystko zabrałeś, Leo. Dobrze, chyba jesteśmy już gotowi. Jedziemy budować szopę. No to ruszajmy. Na co czekasz, spychaczu?
Yy, nie bierzesz skrzynki z narzędziami, Bob?
Ach, tak. <laughs> Jestem gapa. Zapomniałem. Cegły.
To będzie na pewno najważniejszy mecz w tym sezonie.
Dobrze, Leo. Pamiętasz, czego miałeś się dziś dowiedzieć?
Nie chodzi o to, kto wygra w finale, prawda, Bob?
Nie do końca, Leo. Pokażę ci, jak się układa cegły.
O, świetnie, super!
Najpierw nabieramy zaprawę na kielnię i rozprowadzamy równomiernie na murze. A Leo!
Dostałem wiadomość, że nasi już prowadzą! Woohoo! O, wybacz.
Kładziemy cegłę na wierzchu, przyklepujemy i zbieramy nadmiar zaprawy. Bierzemy następną cegłę, kładziemy na nią zaprawę i przykładamy do poprzedniej. I tak dalej.
Żaden problem, Bob.
Leo, muszę odejść na chwilę. Ty skup się teraz na pracy, a ja niedługo wrócę, dobrze?
Oczywiście, Bob.
To jeden z najbardziej emocjonujących meczów, jaki widziałem w życiu. Teraz czas na przerwę. Niesamowita pierwsza połowa.
Hmm, więc teraz chyba czas coś zjeść. A, gdzie jest moje pudełko? Musi być tutaj. O nie!
Cześć, Leo. Jak idzie murowanie?
E, dobrze, Bob, dobrze. E, jestem bardzo zajęty. Oddzwonię później.
Cześć, Leo.
O, e, cześć, Marto.
Nie widziałeś może mojej książki gdzieś tutaj? Nigdzie nie mogę jej znaleźć.
E, nie?
Ona musi gdzieś tutaj być. O nie!
I to już ostatni gwizdek. Sprężynowo wygrywa.
Woohoo! Ha! Zrobione! Przekażę Bobowi tę dobrą wiadomość. Tak, gdzie jest mój radiotelefon?
Cześć, Leo. Jak tam mur? Bez odbioru.
I gotowe!
O, jest teraz równiutka jak stół! Jesteś najlepszym walcem na świecie!
Naprawdę? O, naprawdę tak myślisz, betoniarko?
Tak! Jesteś walcem legendą! Jesteś niesamowity! Wywalcowałeś już wszystko w miasteczku!
Moje kanapki!
Czasami walcuję też coś, czego nie powinienem.
Tak, ale i tak mógłbyś zwalcować wszystko! Założę się! Założę się, że mógłbyś zwalcować na płasko tamto wzgórze! Łatwizna! Żaden problem!
Mógłbym. To znaczy, mógłbym.
Bez dwóch zdań! Mógłbyś to zrobić z zamkniętymi oczami!
Tak, tak. Tylko patrz.
O, jesteś legendą!
O, to jest... To jest o wiele trudniejsze niż myślałem.
<laughs> Nieźle, walcu! <laughs>
Mówisz poważnie? Ale przecież mi się nie udało.
<laughs> Oczywiście, że nie. To jest za dużo walcowania jak na jeden walec, walcu.
O, ale walec jest najlepszym walcem na świecie, Bob! Na świecie!
Wiem, betoniarko.
Bob ma rację. Jedne rzeczy można walcować, a innych nie. O, to były znowu twoje kanapki. Wybacz, Bob.
Kanapki są idealnie płaskie. Oczywiście, że są idealnie płaskie. Jesteś przecież najlepszym walcem na świecie.
Fajnie! Dzięki, Bob.
Ech. Ech, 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 ech.
Dawaj, koparko!
Dzięki, Marto, daję. Nawet chcę dziś pobić mój rekord w kopaniu. Ła! Tak! Hu, hu!
Skończyłaś już, koparko?
Bob, pobiłam dziś mój własny rekord. To najszybciej wykopany rów w dziejach.
No, <laughs> moje gratulacje.
Założę się, że mogę też pobić rekord w zasypywaniu rowu. Skończyłeś już, Bob?
Nie, jeszcze nie.
No a teraz?
Nie.
A, a teraz?
<laughs> Nie! Koparko, skończyłem. Teraz masz swoją szansę.
Ho, ho!
Baw się dobrze przy biciu rekordu.
Tak, udało się! To najszybciej wykopany i zakopany rów w dziejach.
Jestem pewna, że zostawiłam tu skrzynkę z narzędziami.
Tak, chyba też ją tu widziałam.
Ech, może jednak zostawiłam ją gdzie indziej?
Chyba że... O nie! Musiałam ją zakopać. O! Mam ją! Marto, znalazłam narzędzia!
Dzięki, koparko!
Uff, udało się! Pobiłam swój rekord w kopaniu i zakopywaniu rowu dwa razy.
Dwa razy?
O, dwa razy. O.
Leo, dzisiaj nauczysz się, jak należy wiercić otwory w ścianie.
Wow, uwielbiam wiercić dziury.
Użyjemy wiertarki, żeby powiesić ulubione obrazy pani burmistrz. Do tego typu ścian lepsze będą kołki i wkręty niż zwykłe gwoździe. Sprawdź, czy wiertarka jest naładowana.
Witaj, Bob. Jestem Robo Leo trzy tysiące, robot budowlany. Jestem naładowany.
<laughs> Cześć, Robo Leo trzy tysiące. Powiedz prawdziwemu Leo, żeby wrócił i założył wiertło.
Ech, ech, jasne, Bob. Ech.
Dobrze. Teraz możesz zaczynać. Najpierw wiercisz powoli. Właśnie tak. A teraz trochę szybciej. Jeszcze trochę.
Wow! O nie! Co się stało?
Tylko spokojnie. Wszystko jest w porządku. Można to naprawić. Na pewno chcesz go powiesić samodzielnie?
Tak, uczę się od najlepszego. Teraz już wiem, co mam robić.
Świetnie. W takim razie zostawiam cię. Leo, jak ci poszło z obrazem?
E, jakoś. Myślę, że chyba nauczyłem się wszystkiego o wierceniu w ścianie.
Wygląda wspaniale. O rety.
E, zrobiłem kilka prób, zanim skończyłem.
Dobrze, Leo. Czas na drugą lekcję. A temat to wiercenie otworów w ścianie. Kopać tę drogę, żeby naprawić rurę, która jest pod spodem. Pamiętasz, jak się obsługuje młot pneumatyczny?
Tak! Trzeba ustawić ostrze pod lekkim kątem, pochylając młot do siebie. Mam pokazać?
Tak, pokaż. Bardzo dobrze.
Co mówisz? Ups, nie słyszę cię zbyt dobrze w nausznikach.
Powiedziałem bardzo dobrze. Możesz teraz rozkopać resztę, a ja tymczasem pójdę po rurę.
Jasne, Bob.
Świetnie. Pamiętaj też o tym, żeby założyć nauszniki przed pracą.
Leo!
O, cześć, spychaczu! O co chodzi?
Bob mówi, żebyś przerwał pracę. Marta upiekła placek.
Chcesz piasek? Powinieneś znaleźć go na placu.
Leo! Leo! Leo!
O, spychacz! Nie zauważyłem cię, co jest?
Nie chcesz spróbować ciasta Marty? Jest takie dobre, że hej!
A, klej! Tak, mam! Na pewno jest w skrzynce.
Leo!
Znowu ty? W czym mogę pomóc?
Został już tylko kawałeczek ciasta, Leo. I Bob mówi, że poszła już cała taca.
Naprawdę dobra praca? Hehehe! Dzięki, spychaczu!
Ciekawe, dlaczego Leo nie chciał spróbować mojego ciasta.
No cóż, bardzo dużo stracił.
O, co takiego straciłem?
Ciasto Marty. Przykro mi, nic już nie ma.
Było ciasto? Dlaczego nikt mi o tym nie powiedział?
Mogę popatrzeć, Marto? Lubię, jak zajmujesz się elektryką.
Pewnie, Walcu. Oczywiście. Najpierw muszę sprawdzić, czy przewody są we właściwym miejscu i czy są dobrze połączone.
O, to dość zawiłe.
Sekret polega na tym, żeby skupić się w danej chwili na jednej rzeczy.
Tak właśnie działam.
<laughs> O, spychaczu, weź teraz trzy deski do prac remontowych. Dzięki!
Już zabieram!
Dobrze, sprawdźmy teraz poziom mocy. O, jedną chwileczkę. Witam, panie Kamyk. Tak, Bob zaraz tu będzie. Dobrze, na razie. E, poziom mocy jest dobry.
Hmm, gdzie jest ta drabina?
O, Leo, drabinę widziałam tam.
O, <laughs> jak mogłem nie zauważyć?
I ostatni raz.
Bierzmy się do pracy, koparko.
Bob! Kanapki!
O, <laughs> spostrzegawcza jesteś.
Gotowe. I tak właśnie działam.
O, Marto, robisz bardzo dużo rzeczy.
Ale tylko jedną rzecz w danym momencie. W tym cały sekret. Do zobaczenia!
O, Marta robi wiele jednych rzeczy, ale tylko w danym momencie.
Gotowe. Jedna fala. To będzie naprawdę pięknie wyglądało na naszym akwarium.
To raczej wygląda jak płetwa rekina, Leo.
To jest fala, dźwigu. Ale masz rację, wygląda też tak jak płetwa rekina. O, uważaj, dźwigu!
<laughs> Wyobraź sobie, że tu jest pełno rekinów.
O, to natychmiast wychodzę z wody!
Doskonalisz umiejętności, Leo? Fantastycznie! Czas na nas, dźwigu, jedźmy już.
Nie zapominaj o rekinach, Leo. <laughs>
<laughs> Hmm, lepiej posprzątam ten bałagan. Hej, gdzie podział się mój telefon? Aha, tam leży. O, o, chwileczkę. Tak, żeby nie dotknąć wody. U, u. Ha! Ha! Ho! O, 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 o. Dobra. U, u. O tak. Utrzymać równowagę. Żaden rekin nie dobierze się do mnie. O, o, o. Telefon! O, muszę jakoś odebrać. Ech. Mm, ryzykowne. Ale dalej. O, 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 Halo, tutaj Leo.
Cześć, Leo, mówi Bob. Dopadły cię rekiny?
<laughs> Cześć, Bob.
Ale co będzie z lwami?
Co, lwy? O, to miał być żart. Wiedziałem.
No właśnie. Tak czy siak dinozaury odstraszyły lwy.
O, Bob.
Bob!
To spychacz! Spychacz król góry!
<laughs> Król góry? Podoba mi się.
O! <laughs> Cześć, Bob!
Spychaczu, chciałbym, żebyś pozbierał teraz całe kruszywo, jakie zostało po pracy w tym tygodniu.
Jasne, Bob!
Dzięki, królu góry. A, i pamiętaj, żeby składować je tu, gdzie inne materiały. Jedziemy, koparko!
Muszę teraz zebrać całe to kruszywo, żeby moja góra stała się ogromna! Hej, Marto! Czy to są resztki materiału?
Jasne. Możesz zabrać wszystko, spychaczu.
Tak! Dziękuję, Marto! <laughs> Góro spychacza! Nadjeżdżam! Król spychacz! Ta góra nie jest jeszcze ogromna, a król potrzebuje góry, a nie pagórka. O! Tak! To jest szczyt świata! Wspaniale!
Ojej, spychaczu!
Nie mogę uwierzyć, że zostało nam aż tyle kruszywa.
Jestem król spychacz, a to jest góra spychacza.
To wspaniale! Ale teraz proszę to przewieźć tam, gdzie inne materiały, pamiętasz?
O, tak! <laughs> Już się robi, Bob!
<laughs> Dziękuję, wasza wysokość.
Bob.
Koparko, to jest miejsce, skąd biorą początek najlepsze budowle miasteczka. Ja kocham to podwórze. To dom?
To dom całej drużyny.
To prawda, koparko.
Ech, uh, czasem przydałaby mi się trzecia ręka.
Ach. Pracujemy zespołowo, Leo.
Ha!
O.
Przepraszam! Wybacz, Bob!
W porządku, betoniarko.
Uwaga! I? O nie!
Zgubiłeś coś, spychaczu?
A, a, o. <laughs> Dziękuję, Bob!
Pomaganie to przyjemność, Marto.
Przywiozłem materiały budowlane.
Dzięki, ciężarówko. O, stop! O! Chyba jednak nie napiję się herbaty. Jedziesz w moją stronę, dźwigu?
Tak, zawsze jest tak, jak chcesz, Bob.
Chyba jednak nie zawsze, dźwigu.
Siła wieży! Proszę bardzo, Bob! Masz dwieście jeden cegieł.
Ha! Tyle właśnie ich jest, żurawiu. Jak to odgadłeś?
Nie zgadywałem. Wyczuwam ciężar jednej cegły, a ten ładunek wydał mi się dwieście jeden razy cięższy.
Cóż, jesteś ekspertem od dźwigania.
Umiem też powiedzieć, co podnoszę. Zawsze to umiałem. To chyba cecha dźwigów. Potrafię zawsze rozpoznać kształt i rozmiar ładunku, i nawet jego rodzaj. Czy to drewno, metal, czy cegły, czy coś innego. Wszystko wiem.
Dobrze, żurawiu. Jeśli tak, to może cię sprawdzimy.
Tak! Uwielbiam takie rzeczy. Możesz ładować.
Gotowe, żurawiu. Opuszczaj hak i nie podglądaj.
Obiecuję nie podglądać.
Spróbuj teraz.
To są deski, jest ich sześć.
Tak!
Uhu, ha, ha! Mówiłem! Osiem rur. Jedna deska, wiertarka, skrzynka, pachołek i...
Tak. I...
O, i telefon, który leży na desce.
<laughs> Tak! Zgadza się! Jesteś niesamowity! Dobrze. Ostatnia próba. O, tak! A teraz, żurawiu, co to jest?
Och, to łatwizna. Śniadanie. To kanapka z sardynką.
Ja... Ale to zgadłeś. W jaki sposób jesteś tego tak pewny?
Czuję zapach, Bob. Nawet tu na górze.
Ach, pachnie wspaniale, prawda?
A, tego nie jestem wcale taki pewny, Bob.
I żuraw.
Dzięki, dźwigu. Ładunek gotowy, żurawiu! Jedziemy do góry!
Czas już na siłę wieży!
Ojej, najwyższy żuraw w historii!
Dobra, gotowe, dźwigu.
Hej, żurawiu! Czy nie chciałbyś się pobawić w szpiega?
Pobawić w szpiega? Wiesz, że z tej wysokości widzę wszystko, prawda, dźwigu?
No i dobrze, ja jestem w tym naprawdę dobry. E, to zaczynam. E, widzę teraz moim okiem szpiega coś koloru e, pomarańczowego.
Pachołek drogowy.
Och nie! Dobra, żurawiu, twoja kolej!
No to słuchaj, dźwigu. Widzę teraz moim okiem szpiega coś koloru...
Ale nie patrz na nic, co jest po drugiej stronie miasteczka, dobra?
Nie będę. Widzę teraz coś, co jest niebieskie.
O, coś niebieskiego? Niebieskie, niebieskie. Mm, niebie... O, kontener biurowy, tak!
Nie.
O,
<clears throat>
o kamizelka Boba, tak?
Znowu nie trafiłeś.
Znowu? Nie. Ale...
Aha,
O, ja jestem niebieski, to ja! To dźwig, zobaczyłeś dźwig!
Tak, to ty!
Uhu, moja kolej! Widzę teraz!
A ja widzę, że mamy jeszcze dzisiaj dużo do zrobienia. Ruszaj, jedziemy po kolejny ładunek.
<laughs> Och, masz rację, Bob. Do zobaczenia, żurawiu!
Ciągle widzę was obydwu, wiecie? Widzę! <laughs> Ciągle was widzę!